Danusia Jurkiewicz była uczennicą oraz aktywną harcerką czternastej Drużyny Harcerskiej Ventus w Jeleniej Górze, znaną z energii, uśmiechu i zaangażowania w życie szkoły i harcerstwa. Zginęła w wyniku ataku nożem przez dwunastolatkę przed szkołą. Sprawa jest rozpatrywana przez sąd rodzinny. Jej śmierć wstrząsnęła lokalną społecznością, a pogrzeb odbył się dwudziestego grudnia. Nikodem Marecki był polskim dziecięcym aktorem znanym z ról między innymi w filmie Biała Odwaga oraz serialach Zołza i Szpital Świętych Anny. Uczęszczał do szkoły podstawowej w Niedźwiedziu. Zginął w tragicznym wypadku drogowym, gdy wysiadając z autobusu szkolnego wybiegł na jezdnię i został potrącony przez samochód, w wyniku czego poniósł śmierć. Jego odejście wstrząsnęło rodzimą branżą filmową i lokalną społecznością. Polina Krakowska-Kharlamova była polską rugbystką, reprezentantką Polski i zawodniczką klubu Black Roses Posnania. Startowała między innymi w młodzieżowych mistrzostwach Europy i prestiżowych turniejach. Jej ciało odnaleziono w mieszkaniu w Śremie. Klub nie ujawnił przyczyny śmierci. Jej odejście poruszyło środowisko sportowe. Leszek Gierszewski był polskim przedsiębiorcą i wizjonerem, założycielem i prezesem jednego z największych producentów stolarki okiennej i drzwiowej w Europie, firmy Drutex. Należał do grona najbogatszych Polaków, ceniony za wkład w rozwój lokalnej gospodarki i sportu. Informacja o jego śmierci została przekazana przez firmę w oficjalnym komunikacie. Przyczyna śmierci nie została ujawniona. Jego odejście poruszyło środowisko biznesowe i społeczność bytowa. Andrzej Bogusz był polskim aktorem teatralnym, filmowym i dubbingowym oraz cenionym reżyserem dubbingu, który przez dekady nadzorował polskie wersje językowe wielu kultowych animacji, między innymi Muminki, Gumisie i Lilo i Stitch. Jego praca ukształtowała pokolenia widzów, a o jego śmierci poinformowano w mediach społecznościowych. Przyczyna zgonu nie została ujawniona. Rafał Kołsut był polskim aktorem dubbingowym, historykiem komiksu, publicystą i wykładowcą akademickim, znanym między innymi z roli Dyzia w programie Ziarno oraz organizacji Krakowskiego Festiwalu Komiksu i działalności w Krakowskim Stowarzyszeniu Komiksowym. W mediach społecznościowych pojawił się krótki, niepokojący wpis tuż przed jego śmiercią. Przyczyna nie została oficjalnie ogłoszona, ale doniesienia sugerują możliwy tragiczny przebieg. Jego odejście wstrząsnęło środowiskiem komiksowym i kulturalnym w Polsce. Piotr Cieplak był polskim reżyserem teatralnym, dramaturgiem i pedagogiem, cenionym twórcą scenicznym związanym z wieloma ważnymi scenami i Akademią Teatralną w Warszawie, gdzie kształcił kolejne pokolenia aktorów i reżyserów. Jego spektakle łączyły metafizykę z humorem i głębią. Zmarł w Warszawie po długiej chorobie.
Media informowały o wielkiej stracie dla kultury i licznych hołdach ze strony środowiska teatralnego. Ireneusz Pastuszak był polskim aktorem teatralnym i filmowym, od lat związanym z teatrem imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie oraz innymi scenami, między innymi w Rzeszowie, Chorzowie i Krakowie. Występował także w serialach i filmach, między innymi Szpilki na Giewoncie czy Korona Królów. Zmarł nagłe podczas świątecznego wyjazdu do Maroka, gdzie przebywał na urlopie. Przyczyna śmierci nie została jeszcze oficjalnie ujawniona. Jego odejście poruszyło środowisko teatralne i lokalną społeczność. Tatiana Radziwiłł była francusko-polską arystokratką, pielęgniarką i bakteriolożką, córką księcia Dominika Radziwiłła i księżnej Eugenie z Grecji i Danii oraz bliską przyjaciółką królowej Sofii z Hiszpanii. Urodziła się dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Rouen i przez lata łączyła europejskie rody królewskie. Jej śmierć w wieku osiemdziesięciu sześciu lat zanotowano w mediach oraz francuskich źródłach. Przyczyna nie została ujawniona. Jacek Gulczyński był polskim artystą, malarzem, grafikiem i fotografikiem, a prywatnie mężem znanej wokalistki Małgorzaty Ostrowskiej. Współpracował z poznańskim środowiskiem artystycznym, tworzył portrety i dokumentował świat przyrody, a w ostatnich latach organizował wernisaże swoich zdjęć. Chorował na chłoniaka i spędził swoje ostatnie dni pod opieką hospicjum. Pogrzeb odbył się jedenastego grudnia na cmentarzu Junikowskim w Lesie Pamięci w Poznaniu. Michał Urbaniak był legendarnym polskim muzykiem jazzowym, skrzypkiem, saksofonistą, kompozytorem i aranżerem, pionierem jazzu fusion, który łączył jazz z rockiem, hip-hopem i innymi stylami, a także współpracował z takimi artystami jak Miles Davis. O śmierci artysty poinformowała rodzina w mediach społecznościowych. W ostatnich miesiącach zmagał się z problemami zdrowotnymi po zabiegu kardiologicznym, które znacznie obciążyły jego organizm. Jego odejście spotkało się z falą wspomnień w środowisku muzycznym w Polsce i za granicą. Brigitte Bardot była legendarną francuską aktorką, modelką i piosenkarką, ikoną kina lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku, która zasłynęła rolą w filmie I Bóg stworzył kobietę i stała się symbolem wolności oraz seksapilu. Po zakończeniu kariery skupiła się na obronie praw zwierząt, zakładając Fondation Brigitte Bardot. Odeszła otoczona rodziną w swojej posiadłości La Madrague. Przyczyna śmierci nie została ujawniona. Jej odejście poruszyło świat filmu i społeczność miłośników zwierząt. Peter Green Był amerykańskim aktorem charakterystycznym, najbardziej znanym z ról Zeda w Pulp Fiction i Doriana Tyrella w Masce, często wcielającym się w złoczyńców. Green został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu na Lower East Side w Nowym Jorku, a policja nie podejrzewa udziału osób trzecich. Dokładna przyczyna śmierci ma zostać ustalona przez lekarza sądowego. Jego śmierć poruszyła środowisko filmowe i fanów jego kultowych kreacji. Stephanie Piper była austriacką influencerką beauty znaną z mediów społecznościowych, gdzie dzieliła się makijażowymi, modowymi i lifestyle'owymi treściami. Po wyjściu z imprezy świątecznej dwudziestego trzeciego listopada zniknęła, a jej ciało odnaleziono zakopane w lesie Słowenii wewnątrz walizki. Jej były partner został aresztowany i przyznał się do zabójstwa, a śledztwo trwa. Sprawa wstrząsnęła mediami i społecznością internetową. Perry Bamonte był brytyjskim muzykiem, gitarzystą, klawiszowcem i basistą, najbardziej znanym z długoletniej współpracy z kultowym zespołem The Cure, w którym grał od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do dwa tysiące piątego roku oraz ponownie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jego śmierć, po krótkiej chorobie w domu w Anglii w okresie Bożego Narodzenia, ogłosił zespół w oficjalnym komunikacie. Bamonte był ceniony za kreatywność i wkład w ponad czterysta koncertów oraz wiele albumów The Cure. Jodie Proger była amerykańską miłośniczką i opiekunką dzikich jeleni, która przez ponad dekadę ratowała i rehabilitowała ranne zwierzęta na swojej posiadłości w Stewartsville, Ohio. Zginęła po ataku jelenia, którego sama hodowała. Został uznany za agresywnego, a Proger zmarła na miejscu w wyniku odniesionych obrażeń mimo interwencji rodziny i służb. Jej śmierć wstrząsnęła lokalną społecznością i miłośnikami zwierząt. Cary Hiroyuki Tagawa był japońsko-amerykańskim aktorem filmowym i telewizyjnym, najbardziej rozpoznawalnym jako złowrogi czarnoksiężnik Shang Tsung z serii Mortal Kombat. Występował także w produkcjach takich jak Ostatni Cesarz, Pearl Harbor czy The Man in the High Castle. Zmarł w domu z powodu powikłań po udarze mózgu, otoczony rodziną. Ludwik Minelli był szwajcarskim prawnikiem i działaczem na rzecz praw człowieka, najbardziej znanym jako założyciel organizacji Dignitas, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku pomaga osobom decydować o godnym zakończeniu życia poprzez wspomagane samobójstwo. Minelli sam dobrowolnie zakończył życie przez asystowane samobójstwo, zgodnie z własnymi przekonaniami o prawie do samostanowienia.
Jonathan Hawkins był brytyjskim arcymistrzem szachowym, dwukrotnym mistrzem Wielkiej Brytanii z dwa tysiące czternastego i dwa tysiące piętnastego roku, autorem książki Amateur to I M oraz cenionym trenerem. Przez ostatnie miesiące zmagał się z rzadkim i agresywnym nowotworem neuroendokrynnym, z którym przegrał walkę w szpitalu. Jego śmierć poruszyła światową społeczność szachową. Agnes Epic Gamer Grandma była szkocką gwiazdą TikToka i internetową influencerką gamingową, która zdobyła prawie dwa i pół miliona fanów dzięki humorystycznym filmom, wspólnym rozgrywkom i życzliwości. W ostatnich tygodniach zmagała się z przewlekłą obturacyjną chorobą płuc, która nasiliła się i doprowadziła do poważnego udaru. Zmarła spokojnie, trzymając za rękę córkę otoczona rodziną. Jej śmierć poruszyła społeczność graczy i internautów na całym świecie. Cecilia Gimenez była hiszpańską amatorką sztuki, która w dwa tysiące dwunastym roku zasłynęła na całym świecie po tym, jak jej próba renowacji fresku Ecce Homo w kościele w Borja, Hiszpania, kompletnie zmieniła wizerunek Jezusa, zyskując określenie Małpi Chrystus i stając się wiralowym memem internetu. Choć początkowo była obiektem żartów, jej historia o dobrych intencjach i humorystyczny efekt nakręciły turystykę i pomogły lokalnej społeczności. Zmarła w domu opieki, przyczyna śmierci nie została szeroko ujawniona. Juan Pedro Franco był meksykańskim mężczyzną, który w dwa tysiące siedemnastym roku zdobył sławę jako najcięższy żyjący człowiek świata, wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa z wagą blisko sześciuset kilogramów, co sprawiło, że przez lata był przykuty do łóżka. Franco podjął walkę z otyłością, przeszedł operacje bariatryczne i znacznie schudł, ale od dawna zmagał się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Zmarł w szpitalu w Aguascalientes w Meksyku na powikłania po infekcji nerek, która doprowadziła do ogólnoustrojowych komplikacji. Sivert Guttorm Bakken był norweskim biatlonistą, medalistą Mistrzostw Świata Juniorów oraz zwycięzcą konkurencji Pucharu Świata w biegu masowym i jednym z czołowych młodych zawodników swojej reprezentacji. Został znaleziony martwy w pokoju hotelowym we włoskiej miejscowości Lavazé, gdzie przebywał na zgrupowaniu treningowym przed kolejnymi startami sezonu i przygotowaniami do zimowych igrzysk. Przyczyna śmierci nie została jeszcze oficjalnie ustalona. Prokuratura prowadzi śledztwo i trwają badania sekcji zwłok, a sportowy świat biatlonu opłakuje jego nagłe odejście. James Ransone był amerykańskim aktorem filmowym i telewizyjnym, znanym między innymi z roli Ziggy'ego Sobotki w serialu The Wire oraz występów w horrorach It, Chapter two, Sinister i The Black Phone.
Jego ciało znaleziono w posiadłości. Śledztwo wykazało, że popełnił samobójstwo przez powieszenie. Pozostawił żonę i dwoje dzieci. Po jego śmierci bliscy i fani wspominali jego talent oraz otwartość na temat zdrowia psychicznego. Vince Zampella był amerykańskim twórcą gier wideo, współzałożycielem studia Infinity Ward i współtwórcą kultowej serii Call of Duty, a także założycielem Respawn Entertainment, odpowiedzialnego między innymi za Titanfall i Apex Legends. Zginął w tragicznym wypadku samochodowym w Kalifornii. Jego Ferrari zjechało z drogi na Angeles Crest Highway, uderzyło w barierę i płonęło. Zampella i pasażer zginęli na miejscu. Jego śmierć wstrząsnęła branżą gier i fanami na całym świecie. Rachel Carpani była australijską aktorką filmową i telewizyjną, najbardziej znaną z roli Jodie Fontaine w serialu McLeod's Daughters oraz występów w N C I S, Los Angeles, Home and Away i kilku filmach. Komunikat jej rodziny poinformował, że odeszła niespodziewanie, ale spokojnie po długiej walce z przewlekłą chorobą. Dokładna przyczyna nie została ujawniona. Jej śmierć zaskoczyła fanów i kolegów z branży, którzy wspominali jej talent i ciepłą osobowość. Rob Reiner był amerykańskim aktorem, reżyserem i producentem filmowym, znanym między innymi z kultowych produkcji takich jak Kiedy Harry poznał Sally, Misery, Stań przy mnie i Ludzie honoru. Reiner zdobył wiele nagród i był jedną z ważniejszych postaci Hollywood ostatnich dekad. Zginął wraz z żoną Michelle Singer Reiner. Oboje zostali znalezieni martwi, z licznymi ranami kłutymi w domu w dzielnicy Brentwood, a ich syn Nick został zatrzymany i oskarżony o ich zabójstwo. Śledztwo jest prowadzone w sprawie morderstwa. James Moylan był amerykańskim inżynierem i projektantem związanym z koncernem Ford, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku wymyślił strzałkę na desce rozdzielczej wskazującą, po której stronie samochodu znajduje się wlew paliwa, rozwiązanie dziś powszechne w autach na całym świecie. Zmarł w szpitalu w Detroit. Media nie ujawniły dokładnej przyczyny śmierci.